Także...
Dlaczego Kojczak nie ma fotelika?
Dlaczego babka jeszcze żyje?
Ale jak? Czekaj, którym? Babcia jeszcze raz to robić!
Oczywiście. Wynegocjowałem to. Na dół.
No jedziemy na dół.
Jedziemy na dół.
A dobra, oni tą karetką jadą.
O, chodź. Będziesz się lepszy.
Czekaj, wysiądź.
Wyskocz, ja jestem w kurze gotowy.
Nie zatrzymuj tego Lambo następnym razem. Trzymaj się.
Bo ci zatrzymamy,
Bo ci zatrzymamy krążenie. Arni!
Czwarty raz wsiadam, kurwa! Kurwa, nie!
Na razie!
O, ten nie poleciał. O,
Jedź. Oj, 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 bardzo niemiło pan zrobił.
No nie, no kurwa! To jest do chuja dzisiaj 20 razy wypadłem już z auta, no nie mogę.
Nie chcę ammo tracić. Leży?
O, leży! Jezus, dia, dobrze się
Szukać go możesz, to weź sobie, ty.
Hak z liną challenge. Bo technicznie robiliśmy to, bo wyskakiwaliśmy i w locie, ale czy z takiej prędkości będzie się dało, nie? No dobra, widzowie, jeżeli umrę, to CK.
On ma M4, pastor Bogego? Mogę, nie?
Oj, no oczywiście, że... No chyba możesz, nie? Kim ja jestem, żeby ten...
Pastorem!
Z pastorem.
On jest potrzebny, czy nie?
to akurat można tak.
Trochę jest, no. Dzisiaj jest klaunem, nadrabia za kuja.
Pa, on spierdała się, pa, zakuty, cyk, pa, zobacz.
Pa, pa, i co robi, pa? I wsiada.
I lecą, nie? I zobacz. No, drzwi zamykane.
No ale słuchaj, 940 chyba widzę, nie?
No, no przecież.
Ja pierdolę to zamykanie tego szpitala! No, jeszcze mnie stejzuj mnie jeszcze. Dawaj, dawaj, kur...
W górze.
Stój, pod ścianę.
Chciałbym znowu dostać 20 miesięcy.
<laughs> Haha, nie, kur...
Zamknie, close.
Spierdam z tego serwera po prostu. Dajcie jakąś szansę! Ja nie wiem, jak oni mają tak zamknięte głowy, jak ten kurwa szpital jest zamknięty po prostu. Nic się nie da zrobić, ruszysz się, taser. Wszystko pozamykane. Oczywiście administracja musiała oblizać rowa i musiała zrobić, że nie da się kurwa zwytrychować. Nie da się. Po prostu fizycznie nie ma szans zrobić czegokolwiek. Przecież ja i tak bym kurwa nie uciekł na piechotę, ale no przecież kurwa, żeby jeszcze szans były, powinni zboostować skary. Moim zdaniem limit policji powinien być 38, skary powinny mieć auto namierzania, kurwa aim Winstona w Overwatchu, że byle gdzie naciśniesz lewy i tak kogoś zabijasz.
Czy mnie słychać?
Tak. Przeciąłeś mnie śmigłem zje. Jego też. Ej, a wiesz, kuj, na ciebie byłem tak legit i byłeś chyba jedyną osobą na wyspie, na którą byłem tak dosłownie wewnętrznie poza miastem wkurwiony, przez to, co zrobiłeś na wyspie. Dosłownie. Ja to pamiętam, bo na policję mogę być wkurwiony, dlatego że ich nienawidzę, nie? I jebać ich. Ale na ciebie byłem tak naprawdę jedyną osobą w świecie przestępczym wkurwiony. Nie no, na Karbo... Bo widzieliśmy się po 2018 i ja myślę sobie, Jezu, ale zajebisty reunion, a ty mówisz, dawaj Erwin, wpadaj, ja zapoznam cię z kimś. Przychodzi Luka Lucjano, ty mówisz, no ten zjeb pastor jest niepoczytalny, jeb go, wbijcie mu nóż w brzuch, a ja takie, ty kur... z 2018. Nie dość, że Dorian mnie ojebał z kasy, z podziału z 2018, to jeszcze przychodzę i ty. Byłem zły.
Lubi pan technikę UW medyczną?
Może być, może być, może być, może być, może być.
<clears throat>
O Jezu, bardziej mnie złamało niż byłem złamany. Dziękuję pani.
Przepraszam.
O, i co? Nie.
A! Panowie, chciałem wam powiedzieć, że was bardzo kocham. Z wami czuję się naprawdę spełniony.
Dobrze, że nie wypełniony.
Tak, wypełnia mnie kuj.
Co?
Oj.
To prawda?
I ktoś do mnie napisał, bo chyba byłem czy u Smacznego, czy u Andrzej, powiedział: Ewron, możesz zbanować jednego gościa u siebie na czacie, nie? I patrzę, i chłop pisze N-wordy i jeden tekst napisał. Pisze N-wordy, bo chcę dostać bana u Serka. Serek 2K22. I ja czat, ja go nie zbanowałem, ja go zreportowałem do Twitcha i wiecie, co się stało? <laughs> Chłop dostał po godzinie bana na całej platformie. Czat, no moje komentarze na Steamie, zobaczmy. Śmierdzisz serem, jebać ci mamę. Mogę podpis? Mogę podpis? Można podpis, można podpis, można podpis, można autograf dostać. Plus rep zwykły zjeb. Kamil, jesteś super. Mogę podpis, mogę podpis. Słyszałem, że matka ci się ten tego. Ta, słyszałem, puszcza się, no ta, słyszałem. Czat, komentarze na Steamie to jest mocny temat.
Co należy zrobić z zabezpieczonym łupem od napastników, którzy leżą postrzeleni? Uwaga, odpowiedź A. Cyk na komendę.
Okej.
Odpowiedź B. Zlutować ich, ale mieć łup przy sobie.
O, okej.
Odpowiedź C. Zlutować ich, ale łup wsadzić do samochodu, który udaje się z nimi na szpital.
Okej.
Czy odpowiedź D.
Nie wiem, robię tak, jak mi supervisor mówi.
A do tego jest jeszcze rozwinięcie odpowiedzi, kto jest superwizorem? Nie mogę tego powiedzieć.
Tak, Nie mogę tego powiedzieć, proszę bardzo.
Ja powiem.
A!
A. Odpowiedź A. Ostatecznie?
Nie. D.
Ostatecznie zaznaczam.
D, D, D,
D, D. Nie wiadomo. O, ostatecznie było powiedziane. Czyli odpowiedź A.
Po prostu A. Tak, po prostu na
Za niedługo będą
Odpowiedź A, czyli migiem na komendę.
A kto był ankietowanym, bo to też ważne.
100 osób.
100 osób, rozumiem.
Tak. Losowych. I oczywiście migiem na komendę to jest poprawna odpowiedź. Gratulacje.
O, 98! I 1000! O Jezus Maria, Boże! A babcia złorzeczy komuś? Tak życzy pani babcia komuś źle?
A w życiu!
W życiu.
Babcia takie rzeczy, a w życiu! Więc co pan ksiądz?
Chodź babciu, chodź. <laughs> Tak, prawda? Na spokojnie. Na spokojnie. O, spokojnie.
Halo?
Cześć.
Co tam?
Pojebana akcja. Przejeżdżam obok Pacyfika, a tam terroryści.
Jest problem?
Dasz wiarę? Słuchaj mnie, Grzesiu, podpadłeś mi, ale jestem w stanie to puścić w niepamięć.
No.
Jak przytrzymasz mi łuk.
Czemu?
Trzymaj się. Przedstaw się z imienia, nazwiska i...
Giwerę i mogę napierdalać, proszę księdza.
Pokaż, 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 pokaż giwerę.
Babcia się nie pierdoli,
Dobra, babka, lecimy! Gdzie?
Jazda!
Dobrze, policja się pojawi, to strzelasz, babka.
No, to było dobre.
Będę waszym tajniakiem!
Halo!
A wy kurwa ruszycie te jebane dupsko, a nie kurwa babcia godzinę w jednym pierdolonym miejscu stoi, kurwa.
Babka będzie wierciła zaraz.
Babcia ma inne rzeczy do roboty.
Słowa.
Czat, idę po...
Dobra, VMAX. Spokojnie, jakby dojedziemy.
Wydaje mi się, że spadamy.
Nic nie słychać.
Pielgrzymka może zjechać na pobocze
A ty nie jedź kurwa ze tym! Co ty robisz? Policja do kurwa siedmiu boleści!
Dawaj, kurwa.
Paralitycy!